Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilę. Myślę, że ten czas nowy, który rozpoczynamy naszych spotkań comiesięcznych po okresie wakacyjnym, powinien mieć jakieś konkretne hasło. Powinien nas mobilizować do tego, żeby głębiej zastanowić się nad swoją wiarą, nad tym, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy, co jest naszym celem. I myślę, że takim podstawowym pytaniem dla nas wierzących, dla nas chrześcijan, katolików, to jest na pewno pytanie, za kogo uważasz Jezusa? Kim jest dla ciebie Jezus? To jest niejako fundament. To pytanie może być pytaniem, hasłem, jeśli chodzi o nasze życie chrześcijańskie, bo odpowiedzią ma być nie tyle formuła Jezus jest. I tutaj mówimy, tak jak jest to powiedziane w takiej anegdocie, tutaj akurat mi się przypomniało, kiedy właśnie Pan Jezus pyta się świętego Piotra, ale to już było w niebie, za kogo Mnie ludzie uważają? I święty Piotr oczywiście otwiera księgę mądrych teologów i czyta: Ty jesteś teofanią eschatologiczną. No i Pan Jezus nie za bardzo wie, co powiedzieć w tym momencie. Oczywiście nie o taką <laughs> definicję chodzi, która oczywiście tym, którzy studiowali teologię, coś mówi, a tym, którzy nie studiowali teologii, może nic nie mówić. Tylko chodzi o wyrażenie wiary w Chrystusa swoim własnym życiem. Chodzi o to, byśmy umieli powiedzieć sobie wyraźnie, że Jezus jest dla nas jedyną drogą, jedyną prawdą, jedynym życiem. Że jeżeli potrzeba, to jesteśmy w stanie swoje życie właśnie oddać za Jezusa. I to chociażby w kontekście świadków, którzy są realni, którzy dzisiaj oddają swoje życie za Jezusa Chrystusa. Wiemy o tym, że właśnie ileś tysięcy kilometrów od nas, w północnym Iraku, w Syrii, chrześcijanie tylko dlatego, że są chrześcijanami, tylko dlatego, że przyznają się do Jezusa Chrystusa, oddają swoje życie. Oddają swoje życie dosłownie, bo mają taki dylemat. Albo powiedzieć, że od dziś staję się wyznawcą islamu, albo położyć swoją głowę pod topór, czy jeszcze w jakiś inny sposób umrzeć. I oczywiście są tacy, którzy nie wytrzymują i po prostu pod presją upadają i mówią, choć na pewno nie do końca szczerze, że w tym momencie islam staje się ich religią. Ale są tacy i tych jest zdecydowana większość, zwłaszcza tam, w tamtych regionach, którzy po prostu oddają swoje życie, dlatego że Jezus jest ich Panem, dlatego że oni wiedzą naprawdę, kim jest Jezus Chrystus i nie boją się tych, którzy są w stanie zabić ciało, bo przecież ci, którzy są w stanie zabić ciało, duszy ich nie mogą zabić. A więc jeżeli nawet zabiją ich ciało, to to, co jest dla nich najcenniejsze, nie zostanie im zabrane. I to stanie się kartą przetargową w momencie, kiedy staną twarzą w twarz z Chrystusem Zbawicielem, który powoła ich do siebie i który pociągnie ich za sobą i który da im miejsce dla nich przygotowane. Bo tak jak powiedział to Jezus wyraźnie w Ewangelii Świętego Jana: idę do Ojca, aby przygotować wam miejsce. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. A więc każdy z nas ma swoje miejsce, swoje zamieszkanie przygotowane przez Jezusa Chrystusa. Oczywiście od nas zależy tylko, czy osiągniemy cel, czy otrzymamy klucze do tego duchowego mieszkania. Tymi kluczami tym kluczem może stać się właśnie, nie może, ale może dosłownie przede wszystkim być moja wiara, moje wyznanie wiary. I to często w sytuacji ekstremalnej. Może daj Boże, żeby tak nie było, nie będziemy musieli kłaść na szali swojego życia doczesnego. Ale być może dzisiaj trzeba będzie bardzo wyraźnie powiedzieć tym, którzy coraz śmielej potrafią opluwać wartości, którymi żyją chrześcijanie, tym, którzy śmieją się z krzyża, tym, którzy drwią z naszych modlitw, którzy drwią z tego wszystkiego, co ze sobą niesie spuścizna tysiąca lat chrześcijaństwa w naszym polskim narodzie. Abyśmy wyraźnie powiedzieli nie, nie zgadzamy się na takie opcje, nie zgadzamy się na tego typu postawy. Jesteśmy wyraźnie po stronie Chrystusa. Jesteśmy mężczyznami, jesteśmy mężami Bożymi, jesteśmy ludźmi, którzy zostali w szczególny sposób opieczętowani poprzez Chrzest Święty, poprzez sakrament bierzmowania. Jesteśmy ludźmi, którzy przyjmują systematycznie ciało Chrystusa Zbawiciela z miejsca świętego, z ołtarza, dzięki czemu stajemy się podobni do Chrystusa. Bo co nam daje chociażby właśnie to, że przyjmujemy w komunii Jezusa. Właśnie to, że stajemy się do Niego podobni. W tym podobieństwie Chrystus, gdy przyjdzie odpowiedni czas, nas odnajdzie i przez to podobieństwo przyciągnie nas do siebie. I przez to podobieństwo wejdziemy do mieszkania, które On nam przygotował.
Po to przychodzimy tutaj na Eucharystię, po to w niedzielę i nie tylko, tak jak dzisiaj w piątek, spożywamy chleb niebiański i pijemy wino, które staje się krwią Zbawiciela, które to znaki stają się rzeczywistą ofiarą. Już nie taką, jaka dokonała się na Golgocie, bo to stało się tylko raz, ale ofiarą ciała i krwi, która dokonuje się w sposób duchowy. Potrzebny jest tylko jeden element. Element naszej akceptacji, naszej wiary. Tak właśnie jest, tak właśnie wierzą. Jeżeli ktoś z nas myśli inaczej, to niech się modli o tą wiarę. Niech jeszcze szturmuje niebo i prosi o większe otwarcie na tą rzeczywistość duchową, po to, by faktycznie w tym kawałku chleba i kropli wina zobaczył prawdziwego Zbawiciela. Co więcej, jeżeli otrzymujemy ten dar, to otrzymujemy go po to, abyśmy stawali się mocni w Jezusie Chrystusie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, mówi święty Paweł w liście do Filipian. A więc jeżeli jest obecny tu z nami żywy Jezus, to właśnie z Nim możemy wszystko. Możemy przemienić nasze życie. Możemy odrzucić od siebie nasze nałogi, nasze niedoskonałości, naszą słabość, nasz grzech. Wszystko to, co jest w nas marne. Po to, by zupełnie inaczej spojrzeć na tą rzeczywistość, która nas otacza. Ja, drodzy bracia, też muszę w to uwierzyć. Nie jestem kimś, kto przekazuje wam tą prawdę dlatego, że jest świętszy od was. Może jestem takim samym albo gorszym grzesznikiem. Potrzebuję tego nawrócenia i potrzebuję uwierzenia właśnie w tą prawdę. Dlatego ją mówię. Zresztą, kiedy przed 19 laty zostałem diakonem, to jest ten ostatni etap przygotowania się do sakramentu kapłaństwa, tuż właśnie przed święceniami prezbiteratu, jeden z moich, można powiedzieć, takich autorytetów duchowych, który wspierał mnie na drodze do kapłaństwa, świętej pamięci ksiądz Jakub Wolf, salezjanin, bo pochodzę z parafii salezjańskiej Chrystusa Króla, tutaj we Wrocławiu, to jest moja parafia rodzima, powiedział do mnie tak: mów tak, żebyś się sam nawrócił.
I starając się właśnie dzielić, może czasami jakoś tak nie do końca poukładanie słowem, które daje Bóg nam wszystkim, chcę także i samemu zobaczyć tą prawdę, którą On właśnie w tym momencie przygotowuje dla mnie i nią chce mnie umocnić. Za kogo uważacie Jezusa Chrystusa? Za kogo ty konkretnie uważasz, drogi bracie, Jezusa Chrystusa? Jeżeli byłbyś w stanie w tym momencie wstać i powiedzieć za Mesjasza, Syna Bożego, za Boga z nami, za Zbawiciela świata, za Króla Królów i Pana Panów, to za tymi słowami musi iść konkretny czyn. Nie może być tak, że tylko ustami wyznaję moją wiarę, ale konkretne dzieła muszą o tym świadczyć. Tak jak jest powiedziane w liście świętego Jakuba, wiara bez uczynków martwa jest. Tak każdy z nas musi sobie uświadomić, że jeżeli serce w tym momencie właśnie podpowiada mu: wierzę w Mesjasza, wierzę w Jezusa, On jest tym, który mnie prowadzi, jest moim Zbawicielem, to w tym momencie, mówiąc banalnie, ale mocno, nie ma lipy. W tym momencie muszę za tymi słowami wyrazić swoją wiarę konkretnymi dziełami, konkretnymi czynami w moim życiu. Jeżeli to jeszcze nie nastąpiło, to módl się, bracie, żeby to nastąpiło. Dzisiaj, jutro, za tydzień, za rok, ale byleby to się stało przed twoją śmiercią, bo jeżeli umrzesz, to już wtedy nic się nie zmieni. Wtedy możemy tylko prosić naszych braci i siostry, którzy pozostają tu na ziemi, jeszcze w tym doczesnym życiu, aby się za nas modlili i wierzyć, że Pan miłosierny zmiłuje się nad nami.
A więc działajmy. Niech właśnie działanie będzie motywacją naszego istnienia jako chrześcijan, katolików. Przypomnę, to wielokrotnie mówię, ale jeszcze raz, aby wyraźnie powiedzieć, chrześcijanin. Christianus w języku łacińskim, to znaczy należący do Chrystusa, Chrystusowy. Więc jeżeli mówisz, że jesteś chrześcijaninem, to jednocześnie mówisz, że jesteś Chrystusowy. A więc musisz zadać sobie to pytanie, czy jestem Chrystusowy? A katolik, katolikos znaczy otwarty, powszechny. A więc jestem Chrystusowy i jestem otwarty. Czy jesteś Chrystusowy i jesteś otwarty? Czy potrafisz swoim życiem i konkretnym działaniem, tak jak święty Józef, który nie powiedział ani jednego słowa. W Ewangelii nie mamy zapisane nawet jednego słowa Józefa. Swoim życiem wyraził wiarę w Boga. Był mu całkowicie podporządkowany. Przyjął bez słowa sprzeciwu to, co powiedział mu Boży posłaniec, anioł z nieba. Ale po to, aby dokonało się dzieło Boże w jego życiu. Aby Chrystus, który był przygotowany przez Boga Ojca, zatriumfował przez tajemnicę swojej męki, śmierci i zmartwychwstania. On już tego nie oglądał z perspektywy nieba, nie oglądał tego już z perspektywy ziemi, ale z perspektywy nieba. Ale właśnie to On, pozwalając na to, żeby Maria przy nim pozostała, przygotował także i tą misję Chrystusa. Razem z Bogiem, który go natchnął, ale on musiał się zgodzić. A więc także i my zgadzajmy się na to, co Bóg dla nas ma przygotowane, po to, by Jego wola w naszym życiu się dokonywała. Tak jak modlimy się we wzorze wszystkich modlitw w modlitwie pańskiej, bądź wola Twoja. Bądź wola Twoja w moim życiu. Bądź wola Twoja, Jezusie, Synu Boga żywego, Mesjaszu zmartwychwstały. Amen.
Amen.